Cztery proste sposoby na naturalne usuwanie ubytków i leczenie próchnicy. Jaka jest pierwsza rzecz, która przychodzi Ci na myśl, gdy usłyszysz słowo ubytki? Cóż, istnieje duża szansa, że pomyślimy, że problemu nie da się odwrócić. Dokładnie to nam wmówiono. W takich sytuacjach jedynym rozwiązaniem jest umówienie się na wizytę u stomatologa w celu wywiercenia części zęba i oczywiście wypełnienia go materiałem syntetycznym. Ale co jeśli nie podoba Ci się pomysł chodzenia od czasu do czasu do dentysty? Cóż, ucieszy Cię wiadomość, że możesz sam poradzić sobie z sytuacją. Innymi słowy, istnieje wiele sposobów na naturalne odwrócenie ubytków. Gotowy, aby je sprawdzić? Jestem prawie pewien, że tak. Sposób numer jeden. Zacznij jeść zdrowo. Po pierwsze, nadmierne spożycie produktów bogatych w cukier może powodować, a nawet zaostrzać próchnicę zębów. Ale dobrą wiadomością jest to, że zdrowa dieta może powstrzymać te problemy. Według badań opublikowanych w The British Medical Journal zmiana nawyków żywieniowych może odwrócić próchnicę. Mając to na uwadze, nie pomylisz się, odcinając niektóre niezdrowe jedzenie i zaczynając dodawać wapń. Czemu? Cóż, to tylko dlatego, że wapń jest niezwykle ważny zarówno dla zdrowia zębów, jak i kości. Produkty mleczne, takie jak jogurt, mleko i ser, z pewnością działają świetnie. Co więcej, w Twoim najlepszym interesie jest trzymanie się z dala od słodzonych soków i napojów gazowanych. Lepiej trzymać się wody, niesłodzonych napojów i koktajli owocowych. Podsumowując, ogranicz spożycie cukru. Warto również wspomnieć, że witaminy wspomagają wydzielanie śliny i są świetne w walce z płytką nazębną. W większości powinieneś jeść więcej owoców, takich jak banany i jabłka. Warzywa takie jak brukselka również z pewnością pomogą w Twojej sprawie. Sposób numer dwa. Dbaj o swoją szczoteczkę do zębów. W tym momencie zacznij od wybrania odpowiedniej szczoteczki do zębów. Idealna będzie mała lub średnia szczoteczka. Co więcej, upewnij się, że jej włosie jest wystarczająco dobre, aby dotrzeć nawet do najtrudniejszych miejsc, takich jak szczeliny zębów trzonowych. Co więcej, niewskazane jest zakrywanie szczoteczki po szczotkowaniu, zwłaszcza jeśli chcesz ograniczyć rozprzestrzenianie się zarazków i bakterii. Unikaj też trzymania szczoteczki w toalecie. Nigdy nie wiadomo, kiedy znajdą się na niej bakterie kałowe. Na koniec wyrób sobie nawyk regularnej wymiany szczoteczki do zębów. Zęby Ci podziękują. Sposób numer trzy. Idź na regularne czyszczenie. Oprócz regularnego szczotkowania lub nitkowania zębów, dobrze jest się również umawiać na regularne wizyty u dentysty. Chodzi o to, że dentysta dokładnie wie, jak czyścić prawie każdą część zębów, w tym trudno dostępne miejsca, a to oczywiście jest dużym krokiem w walce z próchnicą.
Sposób numer cztery. Płukanki z oleju kokosowego. Warto również wiedzieć, że olej kokosowy może zdziałać cuda na zębach. Może zatrzymać próchnicę, a nawet pomóc w rozwoju silniejszych zębów. W większości przypadków płukanki z oleju kokosowego eliminują, a jeszcze lepiej usuwają bakterie z zębów i leczą je naturalnie. Jak stosować olej kokosowy do pielęgnacji jamy ustnej? Pierwszym sposobem na pielęgnację zębów jest płukanie ust olejem. Jak to zrobić? Wystarczy przygotować jedną do dwóch łyżeczek tłuszczu i rozpocząć klasyczne płukanie. Zastanawiasz się, jak to możliwe, skoro ten olejek ma gęstą konsystencję. Produkt nagrzeje się pod wpływem wytwarzanego przez nas ciepła i zamieni się w płyn. Na początku może to nie być przyjemne uczucie, więc możemy trochę go rozpuścić przed wykonaniem takiej czynności pielęgnacyjnej. Pasta do zębów z olejem. Olej kokosowy w czystej postaci może zastąpić pastę do zębów. Wystarczy nałożyć go na szczoteczkę i umyć zęby. Więc masz to! Oto kilka wskazówek, które mogą zastąpić profesjonalne leczenie stomatologiczne. Teraz tylko od Ciebie zależy, czy dobrze je wykorzystasz. Pamiętaj jednak, wizyty kontrolne u stomatologa są obecnie niezbędnym standardem. Regularne badania stomatologiczne pozwolą wyeliminować próchnicę lub jej zaczątki, a także nieprzyjemne skutki chorób jamy ustnej, dziąseł i przyzębia. Wcześniej wykryte anomalie można szybko i skutecznie skorygować, oszczędzając dodatkowe koszty i niepotrzebne kłopoty. Daj nam znać w komentarzu, kiedy byłeś ostatnio u dentysty i pamiętaj również o łapce w górę, subskrypcji oraz dzwoneczku.